Siema, siemaneczko, jestem S K Rambo i dzisiaj sobie zagramy w Geometry Dash. I no, i no i ogólnie to wbijajcie, ogólnie będziecie mieli link w opisie e, do dwóch kanałów, e, trzech tak w sumie. E, ale no tam wbijajcie e, w opis, tam będzie link. E, bardzo wbijajcie i tam zostawcie suba, lajkujcie, bo jeden to jest naprawdę, dwa to są świeże kanały. E, I musicie je subskrybować po prostu, no. Zasubskrybujcie, to jest takie promo, ale naprawdę polecam subskrybować te kanały, bo naprawdę mają fajny content, między innymi Rocket League i Fortnite, więc no. Więc tam wbijajcie, tam wam podlinkuję i już lecimy po prostu z tą gierką Geometry Dash. No ja będę nagrywać właśnie Geometry Dash i, i Fortnite'a, więc piszcie, czy chcecie taki Geometry Dash, bo może wam się to podobać, nie? Bo ogólnie to teraz gram na drugim poziomie. Więc słabo trochę, a ja jestem i tak trochę słaby. Więc się dziwię, że mi tak dzisiaj dobrze idzie. Więc zostawcie subika i lajka. O kurde, ja, dobra, doszłem najdalej. Więc no, zostawcie subika, linkuję wam tam trzy kanały, wbijcie na każdym, zostawcie subika naprawdę, bo robię fajny content, tak jak mówiłem, Rocket League i Fortnite, więc na sztos, wbijajcie tam do nich, do... Bo tak w sumie to są moi koledzy i no. I ogólnie pewnie o tym też nie wiecie, że jest team. Założyłem team. Team się nazywa S K. Co to jest w ogóle? Team się nazywa S K. Team S K, po, po prostu S K. I no, jeżeli piszcie, jeżeli byście chcieli rekrutację, to piszcie. Oczywiście jest Discord, wszystko jest. Więc no, Discord jest pięknie zrobiony. Pozdrawiam tą osobkę, co zrobiła mi tego Discorda, bo bez niej to bym nigdy nie zrobił tego Discorda, więc bardzo dziękuję. No i taki odcinek podsumowujący. I też mam mm, Twitcha, więc no, zaraz te, y, go nie podlinkuję, ale podam wam nazwę też w opisie. Wszystko będziecie mieli w opisie, więc dzisiaj czytajcie opis y, pod tym, po tym odcinku, bo no naprawdę y, wszystko, kanał i w ogóle idzie powoli. Będą coraz lepsze odcinki po prostu i no. Więc lecimy dalej z tą gierką. Więc zostawcie sobie lajka, wbijajcie do tych trzech ziomków. I pozdrawiam tego jeszcze raz, tego ziomeczka, co, co mi zrobił Discorda. Bardzo ci, bardzo ci, bardzo dziękuję, że to zrobiłeś i no.
No i wbijajcie na tego Twitch, Twitcha, co wam podam w opisie. Więc czytajcie opis, czytajcie. Powtarzam się, ale nie mam zbytnio o czym dzisiaj gadać na odcinku, bo taki luźny, żeby wam przekazać też, że jest taki ten team, że teraz na Twitchu są właśnie też streamy, tutaj będą odcinki, więc y, pamiętajcie, że o, ja, dobra. Pamiętajcie, że tutaj już nie będzie, y, będą odcinki, ale już streamów nie ma. Y, i streamy na Twitchu z Fortnite'a. Y, no, więc taki odcinek, tak myślę, że z pięć minut i no. I piszcie, czy chcecie więcej gier na Xboxa, bo jak co, to będą właśnie streamy, ale na Twitchu z tych gier. Więc jak co, to zakładajcie Twitcha, zostawcie tam też obserwacje. Na Twitchu to obserwacje, a tutaj subskrypcję zostawcie, bo tam nie ma lajków, więc no. Tutaj lajka, to się będzie liczyć podwójnie dla mnie. Musicie, no kanały, no to tam, no będziecie mieli tam w opisie. Więc no to by było na tyle, takie szybkie przekazanie, że jest taki team i piszcie, czy byście chcieli dołączyć. Wa- piszcie nick i dlaczego chcecie dołączyć. Napiszcie, ja wybiorę y, pięć osób, y, więc to taki konkurs i też będziecie się musieli dostać. Teraz każdy będzie mieć szansę, bo ten, kto nie przejdzie, to ko- będę losować kolejne osoby, więc no. Dobra. To to by było na tyle z tego odcinka. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, może na streamku jutro na Twitchu. Zobaczymy, czy ktoś będzie, więc tam zostaw, zostawcie obserwację i piszcie, czy właśnie chcecie takie streamki na Twitchu, bo to będzie też dla mnie, będę wiedział po prostu, czy chcecie te, te, te streamki, czy nie. Więc zostawcie tu subika i lajka i no. I widzimy się w następnym odcinku. Siema.